Co ty taki wesoły od rana jesteś dzisiaj?
A bo jak ty spałeś, to byłem na podwórku szukać prezentu od zająca i znalazłem. Ale mogłeś temu zającowi dać prezent już spakowany do jakiejś torebeczki. Wiesz, jak ciężko zbiera się rodzynki z trawy?
Cypis, ale ja dzisiaj to przed chwilą się obudziłem. I jeszcze nie byłem na podwórku. Co ty znalazłeś? Cypis? Co ty znalazłeś? To na pewno były rodzynki?
Trzeba było mi powiedzieć, że jeszcze nic nie dałeś zającowi. No już połowę zjadłem, a drugą część...
A właśnie, Cypis, powiedz mi, czy ty już zrobiłeś te wszystkie ciasta, o których mówiłeś wczoraj?
Tak, tak. Byłeś w kuchni?
No jeszcze nie byłem.
To idź. Idź szybko, szybko, no leć, leć, leć.
No dobra, lecę.
No ale te rodzynki były całkiem dobre.
No Cypis, no muszę cię pochwalić. Bardzo ładne ciasta. I te mazurki takie kolorowe, nawet spróbowałem jednego, wiesz? Tylko taki dobry był, ale taki jakiś trochę dziwny. Skąd miałeś polewę czekoladową i te kolorowe takie barwniki do pomalowania?
Barwniki to są spreje z garażu.
Spray z garażu?
Ta. Szkoda, żeby się zmarnowały.
No to trzeba było mówić, zanim pobiegłem.
A pytałeś?
No nie pytałem.
No to po co mam mówić?
No dobra. No ale ta polewa mnie interesuje, bo też taka jakaś dziwna, czarna, taka nieczekoladowa.
Jak to nie? Przecież to jest czekolada o smaku owocowym.
Jakim owocowym? W ogóle żadnych owoców tam nie czuć.
Oszukali mnie banda złodziei decydentów.
Kto cię oszukał?
W sklepie kupiłem polewę, czekoladę w takiej małej, płaskiej, okrągłej puszce. Miała być o smaku kiwi.
O smaku kiwi? Przecież kiwi to jest pasta do butów.
To ja nic nie wiem. Ale dobra była.
No złe to nie było. Ale wiesz co, może położymy je na parapecie jako ozdobę.
No niech ci będzie. A właśnie, byłeś już na podwórku dzisiaj? Znalazłeś prezent od zająca?
Znalazłem.
I co?
No bardzo ładny prezent, tylko nie wiem, czy Mikołaj i bałwanek to tak wiosną pasują, żeby gdzieś postawić. Może poczekamy parę miesięcy i postawię je zimą, co?
Rób co chcesz, to twój prezent.
No tak zrobię właśnie. To co? Zabieramy się za malowanie jajek.
Jakich jajek?
No kurzych.
Przecież kura nie ma jajek. Kogut ma jajka.
Ale nie o tym mówię przecież. No chodzi o pisanki, no, wydmuszki, pisanki.
A no, dobra. To uszykuj jajka. Ja idę po pisaczki i robimy.
No robimy. To leć po te pisaczki.
Dobra.
Cypis! Co to za babka?
Zapomniałem mu powiedzieć, żeby wydłubał rodzynki.